W dzisiejszym odcinku chciałabym Ci przedstawić najnowszą funkcję na Etsy, która pozwala w bardzo szybki i prosty sposób edytować zdjęcia. Tak, Etsy, samo Etsy już teraz może stać się jedynym narzędziem do retuszu Twoich zdjęć. Oczywiście, jeżeli zdjęcia to jest Twoja główna karta przetargowa, jeśli chodzi o jakość Twoich ofert i naprawdę spędzasz nad nimi mnóstwo czasu, żeby je dopieszczać, prawdopodobnie edytor wbudowany w Etsy nie będzie wystarczający. Ale jeżeli trudnością już są dla Ciebie najprostsze poprawki, być może Twoje zdjęcia są po prostu za ciemne lub mają zbyt słaby kontrast, to jak najbardziej możesz już teraz to wszystko na Etsy naprawić, a efekty naprawdę będą świetne. Nie trzeba tak jak kiedyś ręcznie wszystkich zdjęć kasować, przerabiać i od nowa ładować w momencie, jeżeli coś by nam po prostu już na samym początku źle wyszło. Pozwól, że pokażę Ci krok po kroku, jak używać tego edytora zdjęć, jakie funkcje będą dla Ciebie przydatne, a które można sobie odpuścić. Ja nazywam się Daria Robbe i zawodowo zajmuję się wspieraniem sprzedażowo sklepów na Etsy. Zaczynajmy. Teraz, jeżeli coś jest nie tak z Twoimi zdjęciami, to możesz je po prostu bardzo łatwo w tym momencie poprawić. Przykładowo jest ono zbyt ciemne, co jest chyba najczęstszym takim przypadkiem wśród tego, co obserwuję u moich klientów. I przykładowo tutaj mogę w tym momencie kliknąć i dane zdjęcie rzeczywiście edytować. Nie muszę <laughs> ściągać gdzieś z serweru starych zdjęć, żeby wszystkie po kolei je przerabiać i ponownie wrzucać. Tym razem mogę rzeczywiście tutaj pobawić się jasnością, chociaż lepiej tutaj na przykład używać ekspozycji, która nieco ładniej to rozświetla, pobawić się kontrastem, może tu właśnie kontrast warto podkręcić. W wielu przypadkach tu właśnie kontrast zawodzi, bo na miniaturce później będzie to po prostu niezbyt wyraźne, więc też delikatnie kontrast można podkręcić, żeby nawet łatwiej było te zdjęcia zauważyć. Biele dają taki efekt, że tylko coś się białego bardziej robi białe, więc też fajnie, często tego używam. Czernie dają takiej głębi, czyli tutaj akurat wyciszam czernie, a tutaj sprawiam, że wszystko jest takie intensywniejsze, więc też spróbuj. W wielu produktach, zwłaszcza takich luksusowych, podkręcenie czerni jest bardzo przydatne. Podświetlenia też fajnie wygląda. Nie każdy edytor ma tę funkcję. Widzę, że tutaj całkiem fajnie można jakiś efekt uzyskać, tylko trzeba uważać, bo przy wartościach skrajnych już się ta jakość zaczyna zmieniać. Czasem można też zredukować zbędne cienie, ale tutaj trzeba uważać. I oczywiście ta funkcja nie powinna służyć do tego, żeby usunąć jakiś ogromniasty cień, absolutnie. To lepiej po prostu od początku użyć blendy, ale jak widać całkiem ciekawie tutaj Można się też pobawić i fajnie się to zmienia. Saturacja. No cóż, jak chcemy, żeby coś miało takie mocniejsze, weselsze kolorki, no to sobie ją możemy tutaj też podkręcić. Albo przeciwnie, jeśli chcemy uzyskać taki bardziej, powiedzmy, stylowy wygląd, bo mamy jakieś przedmioty retro, no to możemy tutaj to obniżyć. Temperatura. Jeżeli zdarzy Ci się stworzyć zdjęcie w świetle sztucznym, żółtym, tak wieczorem, to można by było tą temperaturą nieco to podciągnąć, czyli po prostu zrobić takie bardziej niebieskie i to wyjdzie wtedy takie ładniejsze. Ale naprawdę zachęcam Cię, żeby robić po prostu zdjęcia za światła dziennego, ewentualnie właśnie z jakąś białą lampką. No najlepiej po prostu za dnia gdzieś mieć jakoś przy oknie fajnie zrobione miejsce do zdjęć. Ostrość. Tutaj może Cię kusić, żeby coś podkręcać, bo fajnie to rzeczywiście będzie wyglądało na lepszą jakość, ale zobacz, co się dzieje. Widzisz, tak się zaczyna jakby pikselować brzydko, jeżeli przesadzę z tym efektem. Dlatego trzeba tutaj ewentualnie bardzo delikatnie to podkręcić, dosłownie delikatnie. I wreszcie wyrazistość. Wyrazistość też można popróbować. W ogóle jeśli chodzi o wszystkie te efekty, myślę, że każda minuta spędzona właśnie na eksperymentowaniu z nimi może sprawić, że nagle w Twoim sklepie pojawią się sprzedaże, bo po prostu pięknie to zacznie wszystko wyglądać. Więc ja sobie to zastosuję i Etsy mi pięknie to wszystko podmieniło. Zdjęcie jest dużo teraz ładniejsze, takie przyciągające, bo jest też rozjaśnione, jednak lubimy, jak jest ten kontrast. Drugą opcją jest oczywiście przekształcanie, czyli jeżeli chcemy zmienić sobie rozmiar, to też tutaj oczywiście możemy na Etsy to od razu zrobić. Ten klasyczny, zalecany najbardziej rozmiar to kwadrat. Jeżeli masz produkt bardziej pionowy, no w moim przypadku ja to często pokazuję na modelce czy na sobie, więc no często po prostu to musi być pionowe, no to zostaw to pionowe, nie trzeba zawsze po prostu dążyć do tego kwadratu. No i to jest ten stary format, który nadal się czasami jeszcze wyświetla, więc też możesz zadecydować, zwłaszcza jeśli znowu masz poziome bardziej produkty, żeby jednak robić zdjęcia w tą stronę. Te pozostałe, no to są bardziej takie formaty social media. Tak naprawdę skupiłabym się na tych pierwszych. Ja sobie tego tutaj nie będę zmieniała. I teraz dodatkowy trik, jeśli chodzi o zdjęcia. Jest coś takiego jak tekst alternatywny. I moim zdaniem zawsze warto tutaj dodatkowo opisać, co znajduje się na zdjęciu. To jest głównie po to, żeby Google mogło znaleźć konkretne przedmioty i warto tutaj na przykład dodać informację o wersji kolorystycznej. Czyli przykładowo, jeśli oferujesz je różne, no to w temacie, w tytule oferty nie wpiszesz wszystkich tych kolorów, ale już tutaj możesz jakby powiedzieć tytuł oferty i dodatkowo wpisać na przykład różowy czy niebieski i jeżeli ktoś wpisze później na przykład w Google Różowa bluzka na szydełku, konkretnie właśnie ze słowem różowa, to jest większa szansa, że konkretnie taki model właśnie znajdzie. Wprowadzenie tych zmian to jest mała rewolucja, jeśli chodzi o Etsy. Naprawdę się cieszę, że to zostało wprowadzone, bo naprawdę wielu sprzedawców ma z tym problem, że zdjęcia są nieco zbyt ciemne, a dosłownie teraz to jest parę chwil i zupełnie inaczej to będzie wyglądało, rzucało się rzeczywiście w wyszukiwarce.
Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie użyteczny. Jeżeli tak, koniecznie zostań na kanale, ponieważ jest to kanał przede wszystkim skierowany na to, żeby pomóc Ci odnieść sukces na Etsy. Jeżeli natomiast uważasz, że przydałaby Ci się porada indywidualna odnośnie Etsy, potrzebujesz wsparcia, zajrzyj koniecznie do opisu i dowiesz się, w jaki sposób mogę Ci z tym pomóc. Daj mi znać, jaka jeszcze funkcja przydałaby się na Etsy lub być może jakiś temat, który chciałbyś, chciałabyś, żebym rozwinęła. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!